W pierwszej kolejności co musimy zrobić? Znaleźć sondę za katalizatorem. Tu jest katalizator, czyli to jest sonda druga za katalizatorem. Odpinamy wtyczkę i odkręcamy ją. Sondę mam wykręconą, czyścimy ją przy pomocy szczotki stalowej. To jest adapter i mocujemy go tutaj w rurze wydechowej. Wkręcamy go i kolejno wkręcimy sondę. No i mamy, miejcie pewność, że wtyczka jest dobrze, dokręcić to dobrze, kabel zabezpieczony. Czyścimy błąd silnika, bierzemy na jazdę i sprawdzamy, czy błąd powraca, czy nie powraca. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Zobaczymy.
W tym miejscu prosiłbym Ciebie o subskrypcję mojego kanału. Dla Ciebie to tak niewiele, a mnie zachęca do działania. Dzięki.